Lato w pełni, więc w dzisiejszym tutorialu przygotowałam dla Was coś, co jest tak naprawdę kwintesencją tej pory roku, czyli mamy neony, mamy kultowego flaminga, którego wszyscy uwielbiają. Trochę imituje on światło neonowe, technika wykonania zdobienia jest bardzo prosta, więc jeśli zostaniecie ze mną do końca, to zobaczycie też inne wzory, jakie można wykonać za pomocą tej techniki. Do mojego zdobienia wykorzystałam kolor 031 Black Diamond, 001 Strong White, 156 Racing Car, 042 Neon Raspberry, Top No Wipe Real Color, Oliwkę Hope, SemiArt White, SemiHolder, pędzelek 0003 oraz 002. Oczywiście na samym początku zabieram się za zmatowienie mojej płytki paznokcia, odtłuszczenie jej i aplikację pierwszej warstwy. Pamiętajcie, że kolor czarny to jest kolor bardzo mocno napigmentowany, więc czas jego utwardzania jest dwukrotny. W zależności też jaką macie lampę, starajmy się zawsze kłaść bardzo cienką pierwszą warstwę, ewentualnie dołożyć trochę więcej w drugiej. Czasem to pełne krycie można uzyskać już przy pierwszej warstwie, ale lepiej, i ja tak rekomenduję, żeby to były dwie cieniutkie warstwy. Tam, gdzie nie jesteśmy w stanie wjechać grubym pędzelkiem z lakieru, domalowujemy resztę cienkim pędzelkiem. Utwardzam paznokcie w lampie i ponawiam aplikację koloru. Mamy teraz drugą warstwę. Ponownie utwardzamy paznokcie dwukrotnie i tutaj wjeżdża mój neon. To jest taki dosyć rażący, różowy, ale jednak idący w kierunku takiej fajnej maliny. Idealny kolor na lato, świetnie pasujący do opalonych dłoni. Ja pokrywam tym kolorem dwa paznokcie, wskazujący oraz środkowy, natomiast mojego flaminga będziemy malować na palcu serdecznym. Utwardzam paznokcie w lampie i te, które są skończone, czyli w zasadzie 4, pokrywam już topem No Wipe Real Color, który nie zmienia barwy koloru bazowego. Utwardzam paznokcie w lampie i zabieram się za przygotowanie mieszanki do namalowania mojego flaminga. W tym celu mieszam kolor 001 z semi-artem. W takiej proporcji 1 do 1 powstaje mi z tego fajna, nie za gęsta, nie za rzadka pasta. I teraz za pomocą długiego pędzelka maluję kontury mojego flaminga. Pamiętajcie, że jeśli coś Wam nie wyjdzie, to możecie Wasz rysunek na paznokciu całkowicie zmazać, a możecie też użyć na przykład silicone brusha. On ma taką fajną, mocno ściętą końcówkę i delikatnie sobie te miejsca, gdzie Wam się za bardzo wyjechało, albo linia jest za długa, czy za cienka, albo za gruba, delikatnie zamazać. Ja rysuję sobie taką głowę flaminga, dodaję mu koronę, żeby był takim królewskim flamingiem. No i teraz zabieram się za mój efekt światła neonowego. W tym celu mieszam sobie dwa kolory na holderze wraz z topem i uzyskuję taką trochę kolorową mgiełkę.
Następnie za pomocą już krótszego pędzelka nanoszę te moje powstałe kolory na wcześniej namalowane białe kontury i tak naprawdę tym kolorem nie tylko pokrywam te białe linie, ale też delikatnie wychodzę poza ich obszar. Utwardzam paznokcie w lampie i mojego flaminga pokrywam topem No Wipe. Ponownie utwardzam paznokcie w lampie, no i na koniec aplikuję ulubioną oliwkę Elixir, który świetnie natłuszcza skórki. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Mamy neon, mamy flaminga, czyli mamy dwie tak naprawdę idealne rzeczy, idealne elementy pasujące do lata. A jeśli jesteście ciekawe, co jeszcze możecie zmalować na swoich paznokciach, to na osobnych tipsach przygotowałam dodatkowe 5 propozycji. Mamy ananasa, mamy letniego drinka, mamy palmę, loda i taki napis summer. Myślę, że całość jest kwintesencją lata i wakacji. Mam nadzieję, że odtworzycie ten pomysł. Dajcie mi znać, jak Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem.